Taki błąd w oprogramowaniu może skończyć się pozwem, może skończyć się grzywnami, a nawet doprowadzić do upadku firmy. Wyobraź sobie, że Twoje tajne dane finansowe zostały udostępnione innemu użytkownikowi. Na przykład prowadzisz firmę i Twoją księgę przychodów i dochodów może zobaczyć inny użytkownik Twojego systemu księgowego. Inny przykład, handlujesz na giełdzie papierów wartościowych i inny e, użytkownik tego samego domu maklerskiego może wyciągnąć na przykład wyciąg Twoich operacji. Wie, ile zarobiłeś, co kupiłeś, za ile. Taki błąd w systemie informatycznym ma bardzo poważne konsekwencje, a dodatkowo może być bardzo trudny do wykrycia na etapie wytwarzania oprogramowania i na etapie testowania oprogramowania. W tym nagraniu opowiem Ci o bardzo ciekawym defekcie, o tym, jak udało się go zdiagnozować. Jeśli myślisz o karierze programisty lub testera oprogramowania, to koniecznie obejrzyj ten materiał. Jest to dość zawiły przypadek, nie taki jak zobaczysz w tych tutorialach, gdzie wszystko jest proste i klarowne. Ja jestem w branży I T od dwa tysiące czwartego roku. Zapraszam serdecznie. Czyli o czym dzisiaj mówimy? O wycieku danych. Nie będzie to żaden atak hakerski, będzie to spowodowane zwyczajnym błędem programisty, ale jak mówimy o wyciekach danych, to ubrałem się stosownie, bluzę z kapturem, żebym wyglądał nieco jak haker. Ok, jaki był problem? Użytkownik systemu postanowił wygenerować pewne dokumenty finansowe, zalogował się na swoje konto w przeglądarce, kliknął odpowiednią funkcję, że chce wygenerować ten dokument, przeglądarka wysłała żądanie do tak zwanego backendu i backend robił mniej więcej coś takiego, że z bazy danych wybierał odpowiednie dane, generował plik, P D F załóżmy, zapisywał go na pewien dysk sieciowy. Nadawał temu plikowi pewną nazwę, na przykład tu napisałem plik jeden i zapamiętywał w bazie danych, że temu użytkownikowi wygenerowano taki plik, więc jak ten użytkownik chciał go na przykład pobrać, to system wiedział właśnie po tym zapisie w bazie danych, że ten plik to jest jego plik, należy mu go wysłać. Takie były założenia, tak to powinno modelowo wyglądać. Ale co się stało? Użytkownik zgłosił, że ten plik z danymi, ten plik jeden wcale nie zawiera jego danych, tylko dane jakiejś innej firmy. I to jest już poważny problem. To jest właściwie wyciek danych, bo zobaczył dane innej firmy. Pewne informacje, których nie, do których nie powinien mieć dostępu, więc jest, sprawa jest bardzo poważna. Okej, dlaczego testerzy tego nie wykryli? Przecież na pewno testowali tą funkcjonalność, sprawdzali, co się stanie, jak wygenerują taki dokument. Otóż okazało się, że to się dzieje bardzo rzadko, czyli większość użytkowników nie miała takiego problemu, nawet ten użytkownik nie miał takiego problemu, ale sporadycznie się to zdarzało. No więc co dalej? Trzeba jakoś ustalić, co tu się w ogóle dzieje. Jeżeli takie zgłoszenie trafia już z produkcji tak zwanej, czyli prawdziwi użytkownicy używają tego, oznacza to, że to doszło już bardzo daleko, gdzieś coś zawiodło, ale za chwilę jeszcze będziemy o tym rozmawiać, co można z tym zrobić. Natomiast teraz trzeba szybko zadziałać. Po pierwsze, ustalić skalę problemu, tak? Czyli sprawdzić, kto jeszcze ma taki problem. I za chwilę też o tym opowiem, jak to zrobić. Natomiast jeszcze teraz przejdźmy do zdiagnozowania, co tu się właściwie dzieje. W takich większych firmach jest często jakiś support, więc tam siedzą ludzie, którzy robią takie pierwsze rozpoznanie. W mniejszych firmach, w startupach to prawdopodobnie właśnie będzie robił tester.
Czyli zanim damy to programistom, to tester zrobi pewne rozpoznanie, na przykład właśnie wejdzie na system ten produkcyjny, jeżeli to będzie możliwe, sprawdzi, czy ten użytkownik rzeczywiście taki problem ma, tak? Potem na przykład te dane, które on widzi, można by zobaczyć ta druga osoba, której są te dane, co on widzi, czy też te same, czy też cudze. Można wybrać paru losowych jeszcze użytkowników, czy oni widzą cudze dane, czy własne, żeby ustalić właśnie mniej więcej, czy to jest stuprocentowy problem, czy to jest tylko wyjątek u tego. No też mamy pewne informacje, na przykład, że mamy powiedzmy tysiące klientów, a zgłosił to jeden. Więc mamy pewne wnioski, że no chyba dzieje się to jednak rzadko, no ale to możemy potem sobie dokładnie jeszcze przejrzeć w bazie danych. Ok, co dalej taki tester? Wejdzie na środowisko na przykład testowe, spróbuje zrobić to jeszcze raz i na przykład widzi, no wszystko działa. O co chodzi, nie? O co come on? I tutaj już po prostu może się skończyć rola testera, no bo on nie ma wiedzy, jak to właściwie się wszystko dzieje, więc yy, trzeba by to raczej przekazać programistom, którzy zaczną rozkminiać, co tu się stało w tym konkretnym przykładzie. Tutaj programista sobie wymyślił, że te pliki, które generuje backend, będzie nazywał od dat, tak? Czyli na przykład napiszę, że to jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, luty, na przykład czternasty i jeszcze tu wpiszę godzinę trzynastą pięćdziesiąt dziewięć i na przykład dwadzieścia pięć sekund i jeszcze może dać jakieś milisekundy, tak? Czyli taka nazwa, tak się będzie nazywał ten plik. I teraz wszystko byłoby dobrze, jeżeli ten backend tutaj byłby tylko jeden, tak? Czyli każde kolejne żądanie od innych klientów, które by przyszło równocześnie mniej więcej wtedy, to będzie jakby skolejkowane, bo ten backend będzie robił pojedynczo plik za plikiem. Więc każdy będzie się nazywał troszkę inaczej, tak? Tu będą jakieś kolejne milisekundy, jeżeli na przykład dużo naraz przyszłoby tych żądań, to też była taka sytuacja, że właśnie dużo klientów naraz zaczęło generować te pliki, więc wszystkie miały podobne nazwy, tak? Tutaj się różniły jakimiś milisekundami albo sekundami. I wszystko byłoby dobrze, gdyby tym zajmował się jeden backend. Więc ten projekt programisty, powiedzmy, był dobry, o ile był jeden tylko backend, czyli jedna ta kostka, która przetwarza wszystkie żądania sekwencyjnie, jeden za drugim sobie ustawia, tak? I każdy plik nazwie się wtedy inaczej. I być może tak to było w pierwotnym projekcie, dlatego i testerzy tego nie wykryli, i programista nie wpadł na to, że głupotę tutaj zrobił, nazywając to w ten sposób. Ale właśnie gdy przybyło więcej użytkowników i uznali, że trzeba system skalować, bo jeden backend nie daje rady, czyli się stawia tak zwaną, czyli stawia się po prostu kopię, tak? Jeżeli działamy w jakiejś chmurze, to ona się automatycznie sama podnosi, tak? Czyli to jest identyczna kostka jak ta pierwsza i y, używa tej samej bazy, tak? Bo baza jest współdzielona, ale baza ma takie mechanizmy jakby kolejkowania, że nie pozwoli nadpisać czegoś, jeżeli działamy w tak zwanej transakcji.
Natomiast tutaj jest ten sam dysk sieciowy, tak? I ten dysk już nie ma tych mechanizmów, więc jeżeli inny użytkownik w tym samym czasie dokładnie zleci generowanie plików i ten backend ustali sobie, że taka nazwa byłaby fajna, bo akurat jest taka milisekunda i ten też tak ustali, to stanie się coś takiego, że będą wyścigi tak zwane, czyli race condition, czyli ten backend na przykład ustali mój plik nazwę tak, dla tego klienta wygenerowuje go, zapisuje na dysk, w, w bazie zapamiętuje, że ten plik jest tego klienta, nazwę go user A, a tego nazwę user B. Tak? Czyli, jeszcze raz, ten backend ustalił, że dla usera A wytworzy plik o takiej nazwie, wypełni go danymi tego klienta i zapisuje go tu na dysk. I w bazie zapamiętuje, tak jak tutaj na przykład o, napisałem, że user A będzie miał powiedzmy taką nazwę pliku. Tak? W tym samym czasie ten drugi backend ustalił, że dla, dla usera B, ponieważ jest ta sama właśnie milisekunda, on też nazwie go tak. Tak? I tą samą nazwę użyje, żeby nazwać swój plik. Więc w tym pliku dla usera B wrzuci swoje dane, zapisze go pod tą samą nazwą, czyli tak naprawdę go nadpisze, czyli w wyniku tych operacji, jeżeli oni to zrobili równocześnie, tu nie powstaną dwa różne pliki z trochę inną nazwą na końcu, na przykład te milisekundy by się tu mogły różnić. Jeżeli się właśnie tak niefortunnie to wszystko wstrzeli, bo na przykład tysiące użytkowników zacznie generować w tym samym czasie, to może się tak zdarzyć, że te backendy nazwą te pliki tak samo i ten, co będzie zapisywał drugi, nadpisze pierwszemu, tak? Czyli w tej sytuacji, wejdźmy do tej bazy danych, user A i user B będzie miał w bazie danych przypisane, że jego plikiem, który generował, jest ten, a dla usera B też ten. I załóżmy, ten stał się później, tak? Na dysku istnieje dokładnie tylko jeden plik, a nie dwa, z danymi usera B, tak? Czyli na dysku istnieje plik o takiej nazwie z danymi usera B, a przez to, że mieliśmy ten wyścig tutaj między backendami, to user A też myśli, że jego plik tak się nazywa i ten user A jak wchodzi i sprawdza, co ja mam w tym pliku, to widzi ten plik wygenerowany tak naprawdę później dla usera B, a on ma po prostu tą samą nazwę. Fajny przypadek, prawda? I teraz, i teraz jak wiemy już, jak on działa tu wewnętrznie, no to po pierwsze programiści muszą to jakoś szybko naprawić, po drugie ustalić skalę problemu i co zrobić z tymi, którzy sobie pogenerowali na przykład i mają takie wpisy w bazie i wskazują im właśnie te same pliki i część z nich ma cudze, tak? Czyli na przykład jest takich ludzi więcej. Gdzieś w tej bazie danych są kolejne rekordy, tak? Jakiś user C, user jakiś tam D, tak? Jakiś E, F i na przykład y, tutaj załóżmy była trochę inna nazwa, tak? Tutaj zmienię na przykład osiem, ale ta sama nazwa być może temu F się zrobiła, tak? Bo to oni generowali na dwóch różnych backendach w miarę równocześnie. Tak? A tu załóżmy są jeszcze jakieś inne nazwy, tak? Inne daty, więc no ci na przykład widzą własne, tak? Tu nie mamy powiedzmy, problemu. Oni mają własne pliki, ale na przykład ten z tym też ma problem. Tak? Bo to ten sam plik widzą, więc jeden z nich widzi cudze dane, a drugi swoje. Ok, więc teraz tak, programiści ustalili, trzeba to naprawić. Jak to możemy naprawić? Tu możemy w różne sposoby użyć. Jeden z nich może być taki, że my po prostu do nazwy plików dodajemy jeszcze jakiś numerek z przodu. Tak? Na przykład numerek, którym jest unikatowy dla tego usera A i usera B, tak? Bo w bazie danych ci userzy A i user B, oni też mają jakiś swój numerek typu jeden, dwa, trzy, cztery, tak? To jest tak zwany klucz główny i na pewno jesteśmy w stanie ich unikatowo zidentyfikować. Więc gdybyśmy te numerki dodali tutaj z przodu w tej nazwie, tak? Ten miałby naz- w nazwie jeden z przodu, a ten user B miałby dwa, to nawet mimo, że dokładnie reszta jest taka sama nazwy, to to już jest inny plik, tak? I one się nie będą nadpisywać. Tak? Tak? Mimo że czas jest identyczny, to ten jeszcze wyróżnik je rozróżnia. No to jest jedna rzecz. Druga rzecz, skoro my tu wpisujemy do bazy danych, to to jest pewna kolumna w bazie danych i kto się zna na bazach danych, na przykład S Q L-owych, to wie, że można tu założyć tak zwany indeks unique, który mówi, że w tej kolumnie w bazie danych te, te wartości, co tutaj są, muszą być unikatowe, czyli baza danych przyjęłaby pierwszą nazwę, na przykład tą, tak, do, do siebie, tam do tej swojej kolumny. I jak miałaby ten indeks unique, to przy próbie wpisania tego tutaj, o tego ten jest identyczny z tym, tak, to tutaj by się wywaliło to. Ona by powiedziała, nie wolno tej wartości tu wpisać, bo to nie jest unikatowe. Tak więc ten backend, próbując to wpisać tu, dostałby błąd, więc już by wiedział, że wygenerował nazwę zajętą, więc nie, oczywiście musiałby tak kod ułożony, że jak ten błąd powstał, to on by jeszcze nie powinien tego pliku tu wpisywać, tak? Bo inaczej też by nadpisał ten istniejący. Ok, ale to są rozwiązania dla e, programistów. No musieliby przemyśleć sprawę, tak? Jak to robić, żeby w środowisku, gdzie mamy działające równolegle procesy, które robią to samo, żeby te pliki nazywały się w sposób unikatowy, żeby na pewno się nie nadpisywały, tak? Żeby nie dochodziło nigdy więcej do tych sytuacji. A wróćmy teraz do testerów. E, czy to było do wykrycia? Jeżeli wiesz, co to jest Scrum, to wiesz też, że jest tam takie spotkanie, które nazywa się retrospektywą. To według mnie jest obowiązkowy temat na tą retrospektywę, poruszyć to, jak to się stało, że ten błąd dotarł tak daleko, gdzie mamy błąd w naszym procesie wytwarzania oprogramowania, że ani testerzy, ani programiści nie wpadli na to, żeby, a, żeby <clears throat> po pierwsze no, wykonać to inaczej, jak to było implementowane, a po drugie, czemu testerzy tego nie wykryli. Więc warto na tej retrospektywie chociażby umówić jakieś spotkanie, na którym się na tym skupimy, żeby w przyszłości do tego nie doszło, no bo tak jak mówiłem na początku, to jest bardzo poważna sprawa, jeżeli wyciek taki danych nastąpił.
Osoba, która zobaczyła cudze dane, no może tamtej firmie dać znać, jeżeli jest porządnym człowiekiem, że słuchajcie, ja mam dostęp do waszych danych, coś się tu wydarzyło, pogadajcie, tak, z tą instytucją. A poza tym sam bym się martwił o moje, skoro ja widzę cudze, to może ktoś widzi moje, tak? No to mm, też bym miał pewne pretensje do tego systemu, nie? Co wy tam robicie, ludzie, że moje dane być może gdzieś latają, a ja a na pewno latają cudze dane, bo ja właśnie je widzę. Więc warto y, po prostu na tej retrospektywie poważnie przysiąść do tego, jak to się stało. A teraz właśnie spróbujmy taką szybko zrobić. Co tu mogli zrobić testerzy inaczej? No bo patrząc na to wszystko, wydaje się, że to właściwie, co tutaj się wydarzyło, to trzeba powiedzieć, że ciężko testerom byłoby takie coś zauważyć, tak? No bo załóżmy, że to jest to środowisko testowe. Na początku na testowym środowisku być może nie ma dwóch backendów, więc w ogóle jest to nie do wykrycia. Czasem się tak robi, tak? Na środowisku produkcyjnym będzie backendów pięć, czy tyle, ile jest potrzebnych, żeby obsłużyć duży ruch, a tutaj mamy dwóch testerów, to backend jeden starczy, tak? Więc sytuacja na jednym backendzie nigdy nie zachodziła, więc nie, wy-, nie do wykrycia. Więc pierwsza rzecz, może musimy na naszych środowiskach testowych mieć co najmniej zawsze dwa backendy, żeby jakaś równoległość zachodziła. Po drugie, jeżeli wiemy, że mamy jakiś wspólny zasób, tak jak dysk sieciowy, który nie zarządza za bardzo tą kolejnością nadpisywania, to trzeba szczególnie właśnie zwrócić uwagę na te wyścigi, ten race condition, czy właśnie być może nie nastąpi jakieś nadpisywanie. To tak samo programiści też muszą o tym pomyśleć, tak? Żeby nie napisali kodu takiego, gdzie następują wyścigi, że muszą mieć jakiś sposób synchronizacji albo takiego rozdzielania tych zasobów, co powstają, tak jak pliki, żeby właśnie nadawać tak jakoś nazwę, żeby to było unikatowe na przykład, tak, dla tych klientów. I teraz tacy testerzy właśnie, jak widzą, że czymś, co testują, jest jakiś wspólny zasób, jak dysk sieciowy, no to muszą pomyśleć nad przypadkiem testowym, który by ten, tą sytuację złapał. No oczywiście jest to bardzo trudne, tak? No bo chodziło tutaj o to, że trzeba by to równocześnie jeszcze robić, tak? I trafić w te milisekundy. Jak najlepiej by było, jakby ktoś analizując to wszystko, jak to jest zrobione, że tak się będą pliki nazywać, a my mamy tu równoległe backendy, to to jest błąd po prostu. No ale ciężko na to wpaść w zasadzie, tak? Bo jak ktoś na to wpadł, no to pewnie od razu by to poprawili. A teraz jakie testy by na to mogły wykryć? No raczej klikanie równoległe no by nie zadziałało, więc teraz ktoś sobie pomyśli, yy, no to testy wydajnościowe powinny to wykryć. No to teraz znowuż, być może testy wydajnościowe spowodowałyby tą sytuację, tak? Bo byśmy zaczęli tutaj symulować tysiące użytkowników, którzy równocześnie właśnie generują te dokumenty. Ale w testach wydajnościowych najczęściej ogląda się parametry yy, tych backendów, powiedzmy, czy tam jest odpowiednia ilość pamięci, jak bardzo zajęte są procesory, jakie są czasy odpowiedzi, czyli jak szybko byśmy nam wygenerowali te pliki. Ale czy ktoś wpadłby na pomysł, że w tych tysiącach wygenerowanych plików jakiś być może, jeżeli dobrze trafiliśmy, być może jeden z nich nie należałby do tego usera, czyli w środku byłyby dane, które do niego nie należą. Kto by wpadł na to, żeby w testach wydajnościowych nie tylko mierzyć te różne parametry, czy system wyrabia, ale jeszcze patrzeć, czy te P D F-y w środku mają dane, które należą do tych użytkowników odpowiednich. Jestem pewien, że nikt. Jestem pewien, że nikt tak nie robi. I nawet jak teraz robię tą jakby retrospektywę i daję pomysły, co by można, to też jest to dosyć kłopotliwe, bo teraz każdą funkcjonalność tak zbadać? Zawsze jak robimy testy wydajnościowe, to badać, czy w wyniku każdy z tych tysięcy żądań otrzymało prawidłowe dane. No, szczerze mówiąc, ja nie mam do końca pomysłu. Oprócz tego, żeby zwiększyć uważność, <laughs> gdy robimy rzeczy, gdzie może dojść do wyścigów, tak? Czyli programiści to implementując, powinni zwiększyć uważność. Inni programiści, którzy robią code review tych rozwiązań, również powinni tak się zastanowić, czy to na pewno generujemy unikatowe nazwy, które się jakoś nie nadpiszą. Oczywiście tu znamy już teraz dokładnie rozwiązanie, ale w trakcie, jak coś jest implementowane, ciężko takie rzeczy wymyślić, więc, więc widać, że problemy potrafią być skomplikowane dużo bardziej niż w tych wszystkich tutorialach prostych, gdzie wszystko zawsze działa. Ok, a teraz jeszcze jest pytanie takie, jak ocenić skalę y, tych, powiedzmy, zniszczeń, czyli ile osób z naszej bazy danych dotyczy ten problem, ile osób sobie wygenerowało takie P D F-y czy inne dokumenty, że być może widzą cudze dane. Jak to sprawdzić? Ja na swoich szkoleniach i różnych materiałach często mówię, że jeżeli chcesz być testerem oprogramowania, to twoją obowiązkową umiejętnością jest znajomość języka S Q L. I właśnie tutaj dokładnie by się przydał ten język S Q L. Jak jesteś programistą, to w ogóle nie ma o czym gadać, to też jest obowiązkowa umiejętność. Ale czasem ludzie dyskutują, czy tester też powinien, co ja tam gadam, to nie jest wcale najważniejsza umiejętność. No więc teraz tutaj mamy taki przykład. Gdybyś jako tester miał ustalić skalę problemu, to jak to zrobić? Wiemy z tego, co powiedziałem, że w bazie danych mamy powiedzmy taką tabelkę, tak, która powiedzmy nazywa się po polsku, napiszę jakieś dokumenty, czy powiedzmy documents. Tabelka to jest pojęcie z S Q L-a, z baz danych S Q L-owych. Jakbyś się uczył S Q L-a, to wszystkiego tego właśnie by się dowiedział, tak? Czyli mamy sobie taką tabelkę, która ma powiedzmy takie kolumny, że tutaj jest nazwa dokumentu, a tutaj, a tutaj, y, mamy jakiegoś użytkownika, tak naprawdę to byłby ten numerek, tak? Czyli, ko, czyli jakby tak to się, czyli to się nazywa, że to mamy klucz obcy do innej tabeli, tam gdzie byliby użytkownicy. Tego by nie było pewnie, tak? Tutaj to jest tylko po to, żeby to było bardziej czytelne. Ale o co chodzi? Jak my mamy ustalić, y, gdzie jest problem? My musimy ustalić, ile jest dokumentów o tej samej nazwie.
Tak? Czyli musimy zrobić pewne zapytanie S Q L-owe, które mi powie, że na przykład dokumentów o takiej nazwie to jest jeden, dokumentów o takiej nazwie to jest powiedzmy jeden, ale na przykład ten i ten, tak? Czyli dokument o takiej nazwie to są dwa. I te wszystkie powyżej jeden to jest dla mnie sygnał, że tu jest problem, tak? Czyli ja bym chciał napisać zapytanie, które mi napisze, że na przykład ten dokument, tak? O ten, że na przykład występuje dwa razy, czyli to by dla mnie znaczyło, że jest u dwóch różnych klientów, tak? A na przykład te, co występują po razie, tak jak ten, co tu już poprawiłem, w ogóle ich na tej liście nie chcę mieć, tak? Te nie są dla mnie problemem, problemem są takie, co są dwa razy i więcej. Więc jak znam tą listę tych plików, to mogę z kolei zapytać, którzy użytkownicy mają takie, tak? I wtedy dostanę listę na przykład, że, że user C i F, tak? I teraz już można potem ręcznie sprawdzać, tak? User C widzi swoje dane, to w porządku, user F nie widzi swoich danych, to może tutaj na przykład w tej tabeli mu musimy wynulować, czyli że nie ma jeszcze niby pliku dla niego, no bo tak naprawdę to nie ma, bo był, ale zniknął, bo są nadpisany. I wtedy mm, po prostu temu użytkownikowi no, trzeba się pewnie odezwać, żeby to zrobić wszystko zgodnie z prawem, a to już prawnicy się tym zajmą i powiedzieć mu, wygeneruj to sobie teraz jeszcze raz i będzie dobrze, tak? O ile już wprowadziliśmy tą poprawkę, no albo nawet jak jeszcze nie mamy poprawki, ale nie ma już obciążenia dużego, no to jest duża szansa, że tym razem mu się to nie nadpisze. Tak więc yy, taka byłaby naprawa, ale sam widzisz, S Q L w tej sytuacji byłby niezbędny. Jeżeli byśmy działali na bazie NoSQL-owej, z bazy NoSQL-owej, z rodziny NoSQL-owej, jest taka rodzina baz danych druga, to, to musielibyśmy umieć pisać zapytania na tą bazę, na której działamy. Jeżeli byśmy działali na przykład na Firebase, to oni mają swój tam y, interfejs do robienia zapytań. Nie wiem, czy tam by się dało to dokładnie zrobić. Jeżeli MongoDB, to jest inny język zapytań. Tak więc my na przykład w naszym kursie uczymy S Q L-a, bo to jest must have. Nie ma szans być w tej robocie, <laughs> że tak powiem, nie znając S Q L-a. A MongoDB też przy okazji. Mamy taki dodatkowy drugi bonusik i do kursu testera, i do kursu programisty, co byś nie wybrał. Uważamy, że warto znać chociaż jedną bazę NoSQL-ową. MongoDB jest bardzo popularna. Ja mam do powiedzenia o tym tyle. Jeżeli masz jakieś pomysły, co tu można było zrobić lepiej, to napisz w komentarzach. Jeżeli uważasz, że to jest wartościowe, zasubskrybuj ten kanał, zaszeruj, jeżeli chciałbyś to komuś pokazać. A jeżeli chciałbyś wejść do branży jako tester oprogramowania lub programista, to zapraszam Cię do nas na nasze szkolenia. To są szkolenia kompleksowe. Jeżeli uważasz, że byłbym dla Ciebie dobrym nauczycielem, który po prostu dużo widział, tak jak właśnie takie przypadki. W branży I T jestem od roku dwa tysiące czwartego, więc myślę, że naprawdę dużo ciekawych rzeczy widziałem.
Czasem zastanawiam się, jak to się dzieje, że ludzie, którzy mają na przykład cztery lata doświadczenia, uważają, że mogą być mentorami, bo jakoś nie wydaje mi się, że w tym czasie byli w stanie zobaczyć takie różne ciekawe rzeczy. Więc jeżeli chciałbyś uczyć się od osoby doświadczonej, jak wejść do branży I T, to zapraszam Cię do naszych szkoleń. Linki do oferty znajdziesz poniżej. Znajdziesz też pod spodem linki do bezpłatnych spotkań, na których dowiesz się więcej, o co chodzi w zawodzie testera i o co chodzi w, w zawodzie programisty.